Dawaj superkę, tak.
A, już tutaj.
Okej, to dobrze dałeś.
Mogliśmy chyba jeszcze siedzieć. Antystrefówki użyłem pod nami.
Mhm. Pleców już nam nie zrobią.
Biegają pod nami. Tu gdzieś biegają. Oj, cholera.
Niepotrzebnie!
Ja spadłem. Nie chciałem.
Gdybyśmy mieli teraz granaty.
No. No to antystrefówka ich obejmie też.
Tak?
Rzuć jedną. Możemy spróbować zeskoczyć, jak będziesz mała, po prostu ich zabić. Jak będziesz faktycznie bardzo mała, nie? Dobra, dawaj, próbujemy. Jeden połamany. Dobra.
Ładnie. Dobry plan.